Acer TravelMate pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt to laptop dedykowany przede wszystkim do pracy. Ma sprostać oczekiwaniom profesjonalisty oczekującego dużej mocy obliczeniowej, mobilności oraz bogatego pakietu komunikacyjnego. TravelMate pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt ma nowoczesną i funkcjonalną konstrukcję. Wysokiej jakości materiały i stonowana, elegancka stylizacja podkreślają, że jest to sprzęt profesjonalisty. Faktura wykonanej z tworzywa pokrywy w atrakcyjny sposób imituje wygląd szczotkowanego aluminium. Zaletą jest też duży kąt, pod jakim da się odchylić ekran. To prawie sto osiemdziesiąt stopni. Komputer ma trzy gniazda U S B oraz wielofunkcyjny czytnik kart pamięci, za pomocą którego przenieść można na przykład wykonane przed chwilą zdjęcia wprost na dysk komputera. Zewnętrzny monitor, projektor lub telewizor podłączymy do komputera poprzez gniazda H D M I lub V G A. Notebook ma matowy wyświetlacz o przekątnej piętnaście i sześć dziesiątych cala i rozdzielczości tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli. Charakteryzuje się on wysoką jasnością wyświetlanego obrazu oraz możliwością swobodnego korzystania z komputera nawet przy jaskrawym świetle. Według danych producenta zastosowane podświetlenie L E D pozwala zaoszczędzić do trzydziestu trzech procent energii w stosunku do tradycyjnych lamp. Klawiatura zastosowana w Acerze wyróżnia się klawiszami o obniżonych krawędziach, które ułatwiają bezwzrokowe pisanie. W pracy z liczbami przyda się też wydzielony blok numeryczny. Poniżej klawiatury po lewej stronie znajduje się touchpad wyposażony w duże klawisze oraz wyraźnie zaznaczony obszar do przewijania ekranu. Sercem notebooka Acer TravelMate pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt jest dwurdzeniowy procesor Intel Core i trzy taktowany zegarem o częstotliwości dwa i trzy dziesiąte gigaherca. Do dyspozycji użytkownika oddano także cztery gigabajty pamięci RAM oraz dysk twardy o pojemności trzysta dwadzieścia gigabajtów. Całość pracuje pod kontrolą sześćdziesięcioczterobitowego systemu operacyjnego Microsoft Windows siedem w wersji Professional. Taka konfiguracja świetnie poradzi sobie z wieloma oknami przeglądarki internetowej, dużymi dokumentami, a także z obróbką zdjęć potrzebnych do prezentacji i zapewni wystarczającą ilość miejsca na firmowe dane. Profesjonaliści docenią także długi czas pracy Acera na zasilaniu bateryjnym. Model przy włączonym trybie oszczędzania energii, minimalnym podświetleniu ekranu oraz wyłączonych modułach komunikacyjnych pracował aż osiem i pół godziny. Natomiast podczas wykonywania typowych zadań pojemność akumulatora wystarczyła na prawie pięć godzin pracy. Jak na notebook tej klasy jest to wynik godny pochwały. Acer TravelMate pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt to propozycja godna polecenia tym wszystkim, którzy poszukują praktycznego i co najważniejsze mobilnego narzędzia pracy. Jego wydajność sprawdzi się w codziennych zadaniach, a długi czas pracy na baterii zapewni komfort użytkowania go w podróży.